No i co, idziemy na imprezę, tak? Idziesz na imprezę? Mamy sukienkę dla Matyldy. Jakby coś się jej tej jednej stało. Dla mnie tylko mam jedno. Czoło cię boli? Aha. Cześć! Cześć! Jaka niespodzianka! Jaka niespodzianka!
Nie domyśliłeś się dzisiaj rano.
Jaka niespodzianka! Ja nie wiedziałam, że będziesz! Jaka niespodzianka!
Polish or English? English, okay. Nice to meet you. I am
Zobacz, jaka niespodzianka.
It was you who wrote this morning to me.
Jakie ty masz piękne włosy! Cześć!
Nie domyśliła się!
Nie wiedziałam!
Cześć, kochanie! Serduszko ci jechaliśmy przywitać jeszcze. Ale ładnie, co?
No, bardzo ładnie. Super.
Zobacz to.
Matylda, pokażesz? Co tam jesz? <gasps> Wow, jakie fajne! Wow! No pokażesz tatusiowi, że podzielicie się, tak?
O!
<laughs>
To jest prezent od nas wszystkich, tutaj żeśmy się dzielnie poskładali i proszę, to jest taki wspólny od nas z powodzeniem.
Dziękuję. Co to może być? Co to może być?
Co za niespodzianka.
Nie, żebym sama wybierała. Dziękuję bardzo, to jest dokładnie co chciałam. Dziękuję. Naprawdę bardzo dziękuję. Gdzie ma Bobo? Tu? A może macie potrzymać na sekundkę, wiesz? Już jest czas wyjścia, bardzo, tak.
Tak, pożegnania. Właśnie ogłosiłyśmy koniec balu, więc ja tak.
<laughs> Jest koniec balu. Dziękuję bardzo, że byłaś.
Dziękuję, że mogłam przyjść.
Naprawdę fajnie, fajnie moja mamcia zorganizowała, nie? Ja jestem
Tak, bardzo fajnie, super. Jestem pod wrażeniem. Nie jesteś zmęczona?
bardzo jestem zmęczona.
Tomek.
Bardzo. W sumie tylko ponad 2 godziny siedzimy, a ja już jestem padnięta.
Tak, też widzę po tobie, że już padasz. Pewnie pójdziesz spać, co?
No. Tak, tak.
Justyna w ogóle nie odbiera telefonów, tylko śpi cały czas.
Tak. Prawda?
Ale jest ci wybaczone.
Tak, jeszcze miesiąc i ten. Puk, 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 puk. Dobrze, dziękujemy jeszcze raz i ten.
To my?
Widzimy się niedługo. A co dziewczyny robią? <laughs> I tak wygląda pokój. A nawet nie jest aż taki bałagan. Co się dzieje? Świnka płacze.
Zabierz nas do Warszawy.
Już wracamy. Matylda, jak się bawiłaś? Dobrze, fajnie było, co? Kochani, ja już wróciłam po baby shower i chciałam na szybko wam pokazać, co dostałam, bo bardzo dużo pytań już było na Instagramie, co dostałaś, co dostałaś. I może zacznę od tego, że po pierwsze bardzo chciałam podziękować mojej mamie, która mi to zorganizowała, bo wiem, że to jest No to jest ciężko takie rzeczy organizować. I tutaj mamcia się sprawdziła na 100%. Też wiem, że bardzo była zaangażowana moja inna koleżanka i to było dużo nerwów w pracy, i w ogóle bardzo dziękuję. Dziękuję wszystkim, którzy byli na tym baby shower. Czułam się po prostu cudownie, żeby było tyle osób. Plus była niespodzianka, bo ze znajomi z Wrocławia przyjechali i to było po prostu takie miłe i cudowne i bardzo, bardzo dziękuję, że byliście. I to było dla mnie najważniejsze, żeby spędzić ten czas razem i tak celebrować tą dzidzię, która już niedługo będzie. No i główny taki prezent, <laughs> wracając do prezentów, który dostałam, to jest taka torba Mommy Bag. Na pewno znacie z Instagrama, bo to jest bardzo popularna taka torba. Strasznie mi się podoba, strasznie mi się podobała i jak gdziekolwiek widziałam, to jest ogromna, duża, bardzo pojemna torba. Na taki weekend. Bardzo dużo osób poleca i po prostu myślałam, że taki idealny prezent na taki baby shower dla mnie. A szczególnie, że myślę, że w większości rzeczy dla Dzidzi już mam, to myślałam, że to będzie takie, no taki fajny prezent i wszyscy się złożyli. I w życiu bym, powiem wam szczerze, nie kupiła sama to dla siebie, bo to jest taka rzecz, taka droższa. To jest tak jak, nie wiem jak wy, ale kosmetyki droższe też sobie nie kupuję, bo zawsze mi szkoda pieniędzy i to jest taka rzecz, co by mi szkoda było pieniędzy, a żeby sama sobie to kupić, to jako prezent to idealnie. Kolejne rzeczy, też dostaliśmy kilka rzeczy trochę niespodziewanych. Jedną rzecz, co nie mam przy sobie, to jest, że moja koleżanka mi zrobiła taki fajny torcik z pieluch. Tutaj mam resztę pieluch, <laughs> które jej zostały. No i on jakby ten tort został, bo już nie mieliśmy miejsca, żeby to wszystko zabrać. To rodzice to jutro dotrą z tym? Dotrą? To ten? <clears throat> No. Tutaj są naklejki, jeśli chodzi o urodziny i taka ramka. Też to dostaliśmy. Myślę, że fajne będzie na pamiątkę dla małej, jak już skończy roczek. Też dostaliśmy piękną brązoletkę, czy dostałam w sumie piękną brązoletkę, gdzie jest napisana Emma. Nie wiem, czy widać na tym serduszku. Matylda dostała kilka też rzeczy. Trochę nie po kolei to ogarniam. Słodyczy dostała, co chowamy. A też dostała sukienusię.
Taką z mini na lato i z kwiatkami, bardzo taka fajna. Na pewno Matylda będzie to nosić, bo jak wiecie, ona uwielbia sukienki. Cioci i wujka i cioci z Wrocławia, taką białą sukienusię, czy tunikę bardziej. Koszulkę, tunikę, myślę, że też nam się sprawdzi. Bardzo fajna. Boję się jedynie, bo to jest taki fajny, mięciutki materiał, ale biały. Boję się, że od razu się pobrudzi, jak to dziecko w białej rzeczy, ale a tam będziemy prać cały czas, ale bardzo, ja wiem, że na pewno będzie to kochać latem nosić, bo Matylda uwielbia sukienusie. I a propos sukienuś, to też Matylda dostała taką sukienusię w kwiatuszki, myślę, że też strzał w dziesiątkę. No i to będzie dobry na teraz i na lato, super. Może właśnie też na urodzinki. O, albo na, to jest idealna sukienusia na Wielkanoc. O, Wielkanoc? Tak, Wielkanoc. Zawsze mi się myli Wigilię Wielkanoc. Mieliśmy zdjęcia Instaxem. I o, tutaj mogę wam pokazać. Instaxem robiliśmy zdjęcia jako pamiątkę. To będę trzymać jako taka prywatna rzecz. O, Matylda dostała piżamkę cudowną, różową z biedronkami. Na pewno będzie ją nosić i cieszyć się, bo wszystko co różowe to najlepsze. Też spodenki z Minnie i z Daisy. Też Disneya super hit. No i bluza taka z brokatem też na pewno ona uwielbia takie rzeczy, jak wiecie, bo też ma taką bluzę i też będzie nosić. Matylda też dostała do kąpieli takie bombini, też się na pewno cieszy, bo akurat potrzebowaliśmy taki płyn do kąpieli. <laughs> Dla Matyldy to super, bo nie musimy pójść coś kupić. A mała dostała taką, to chyba się nazywa pozytywka. Nawet to oglądałam, muszę wam powiedzieć, i super sprawa. Może jej to przyczepimy do wózka, czy gdziekolwiek i to jest taka fajna zabawka na początek. Dostaliśmy też kilka książek z serii Pucio, co się bardzo cieszę. Jest Pucio na wakacjach, a Pucio mówi pierwsze słowa, Pucio uczy się mówić, jeszcze inna Pucia i bardzo się cieszę, bo bardzo chciałam kupić tę książkę. No i też się śmiałam, że to jest fajne dla Johna, bo <laughs> John też się uczy polskiego trochę. Mamcia mi kupiła w Kanadzie Co też zobaczycie na haulu, co dostaliśmy z Kanady. Ale to są takie z ciemnej czekolady i z masła nie orzechowego, tylko migdałowego. Takie czekoladki, które ja mogę jeść, bo potem moje cukry są dobre. Tylko oczywiście jeden jem i nie codziennie, tylko raz na jakiś czas. Ale bardzo fajne takie właśnie słodycz na czarną godzinę, jak to mówię. Już kończę. Dostała taki piękny outfit. Czerwony Ralph Lauren, mówię wam, hu hu hu. I to jest na 9 miesięcy. To super idealnie właśnie na święta będzie miała taki czerwony, fajny kombinezon, taki outfit. <laughs> Naprawdę idealny. I taka łyżeczka, ta łyżeczka jest super w ogóle. Sama używałam z Matyldą na pierwsze jedzenie. Polecam właśnie, jak nie macie, że tutaj wsadzacie jedzenie i po prostu ściskacie i to jedzenie wychodzi z łyżeczki i to jest super na pierwsze takie przekąski. Naprawdę bardzo, bardzo fajne. No i to chyba wszystko, jeśli chodzi o prezenty. <laughs> Naprawdę się zdziwiłam, że aż tyle. O, jeszcze nie pokazałam, dostaliśmy jeszcze oliwkę. Oliwkę na rozstępy, co bardzo się cieszę, takie massage oil. Bardzo się cieszę, bo zawsze się przyda. Są takie, no i chmurki takie, żeby powiesić wokół do pokoika małej. Czy do kącika bardziej. Jeszcze ostatnia rzecz, którą chciałam wam pokazać, były dwie gry dzisiaj, nie wiem, czy widzieliście. Jedna była taka, że każdy wypisuje kartkę urodzinową na inne urodziny dziecka i mamy kartki teraz przez następne 18 lat dla małej, co się bardzo cieszę. Myślę, że to będzie taka fajna pamiątka przez kolejne 18 lat. No, ten Instax też fajnie wyszedł i bardzo dużo osób mierzyło mi brzuch i kto mógł zgadnąć, ile ja tam mam centymetrów wokół brzucha. Chyba znajoma moja koleżanka Paulina miała najlepszy tutaj zasięg. Wiem, że jedna koleżanka to miała jakby chyba tyle za dużo, co nie było <laughs> dobre, no ale tak to wyszło. No, kochani, tak wygląda mój baby shower i taki baby haul. Mam nadzieję, że ten filmik wam się podobał. A jak tak, to kciuki do góry. Jak jesteście pierwszy raz na kanale, to zachęcam was do zasubskrybowania poniżej. No jak zawsze, Matylda i ja i Dzidzia, nasza baby Emma, która już będzie za kilka tygodni. Życzymy wam miłego, pięknego, fantastycznego dnia. Pa!